Cześć, witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj kolejny miksik zdrapkowy, tym razem na kwotę pięćdziesiąt pięć złotych. No i sprawdzimy, jak pójdzie. Ostatnio coś słabo te zdrapki. Lotto tylko zabiera, także może w końcu coś odda. I mamy tak, wielką kasę zadyszkę, nadal jej daję szansę. Zobaczymy, może dzisiaj coś się poprawi. I mega pensję zadyszkę. Po pięć złotych jest I love you, szalone zakupy, Polska, Polska, dolarek, rubinowa siódemeczka i siódemeczka z trawką. Także sprawdzamy, pięćdziesiąt pięć złotych na dziś <clears throat> i lecimy. Siódemeczka, sióde-, szukamy siódemek. Mamy dwadzieścia dwa, trzydzieści dwa, dwadzieścia cztery, trzy, czternaście, trzynaście, sześć, trzydzieści, dwadzieścia dziewięć i jeden. Pierwszy pustak. Rubinowe siedem, też szukamy siódemek albo rubinków. Jest trzydzieści dziewięć, mamy czarną siódemeczkę. czterdzieści pięć, mamy drugą siódemeczkę. dwadzieścia pięć, trzydzieści jeden, jest trzecia siódemka, czwarta siódemka, dwadzieścia cztery i dwadzieścia jeden. No to pewnie dwie dyszki wpadną. Tu mamy pięć, pięć, pięć i pięć. No lubię tą zdrapkę. Bardzo fajnie się ją drapie. Fajnie czasem daje wygrać. Także bardzo przyjemna zdrapeczka. Różowe złotko. No i zobaczmy. Tu szukamy trzydzieści cztery, dwadzieścia cztery, jedenaście i dwadzieścia dwa. Mamy szesnaście, czterdzieści, siedemnaście, trzynaście, dwadzieścia pięć, trzydzieści cztery. O, mamy wygraną. trzydzieści sześć, piętnaście, dwadzieścia osiem i trzydzieści trzy. A nasze trzydzieści cztery to jest również pięć złotych. Mnożnik mamy razy jeden, także tutaj już tylko zwrot, ale oczywiście dobry i zwrocik. Gdzie są te numerki? Mamy numerek, dobra. No, <clears throat> to na razie nie najgorzej. Zobaczymy, co dalej będzie. W dolarku szukamy dwójeczki. <clears throat> sześć, piętnaście i jedenaście. <coughs> Przepraszam, ale coś <coughs> zaczęło mnie w gardle drapać. I szukamy. Mamy dwójkę. No proszę bardzo, mamy kolejną wygraną. Dalej jeden, trzydzieści dwa, dwanaście i dwadzieścia osiem. Dalej jest trzynaście, dwadzieścia dwa, osiem, trzydzieści cztery i dwadzieścia jeden. A nasza dwójeczka to jest również zwrocik, ale dobre i to. Jak ostatnio lotto zabrało, <clears throat> to w końcu zaczęło oddawać. Nie za dużo, bo nie za dużo, ale zawsze coś. trzydzieści trzy, osiemnaście, szesnaście i dwa. No albo motylek może by się znalazł jakiś. Mamy trzynaście, piętnaście, dwadzieścia jeden, cztery i jedenaście. Tu jest jeden, dziewiętnaście, dwadzieścia pięć, dwadzieścia osiem i trzydzieści dwa. No niestety, tu akurat pusto. Szalone zakupy. Pierwszy bonus mamy safe, drugi bonus świnka, a szukamy dwadzieścia, dziewięć, jeden i trzydzieści osiem. Mamy trzydzieści pięć, trzydzieści siedem, dwadzieścia dwa, dwa i trójeczkę, czternaście, trzydzieści dziewięć, trzydzieści trzy, dwadzieścia jeden, osiem. Mieliśmy dziewiątkę. No szkoda. Szkoda, szkoda. Ostatnia zdrapka za piątaczka. No i zobaczmy. Tutaj szukamy dwanaście, trzydzieści dwa, szesnaście i trzydzieści jeden. Mamy pierwsze osiemnaście, dwadzieścia dwa, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści siedem, trzydzieści cztery, dwa, cztery, dwadzieścia pięć i ostatnie czternaście. Także tutaj też pusto.
Sprawdzamy zdrapki za dyszkę. Mega pensja. I tutaj będziemy szukać trzydzieści siedem, osiemnaście, jeden, trzydzieści cztery i czterdzieści siedem. Mamy pierwsze trzydzieści trzy obok. dwadzieścia osiem, czterdzieści dwa, jedenaście, szesnaście, dwadzieścia sześć, czterdzieści sześć, dwa, piętnaście, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia dwa, trzydzieści sześć, czternaście, pierwszy napis, siódemeczka, dalej jest trzy, osiem, dwadzieścia trzy, sześć i dwadzieścia pięć. No pusto. Pusto, pusto. No i ta wielka kasa. Czy będzie wielka kasa, czy znowuż wielka lipa? Sprawdzamy. czterdzieści jeden, trzydzieści osiem, trzydzieści siedem, sześć i dwadzieścia siedem. Mamy czterdzieści siedem, dwadzieścia dwa, trzydzieści dwa, czterdzieści pięć, dziewiętnaście, trzydzieści dziewięć, trzydzieści pięć, dwadzieścia pięć, dwadzieścia dziewięć. O, chyba nic z tego. czterdzieści dziewięć, cztery, piętnaście, osiemnaście, czterdzieści trzy, czterdzieści siedem, dwadzieścia sześć, czterdzieści cztery, trzydzieści sześć i ostatnie trzydzieści cztery. No nie, to nie jest moja zdrapka. Niestety, to nie jest moja zdrapka. No i dzisiaj na pięćdziesiąt pięć złotych wkładu. Tu mamy dwadzieścia złotych w rubinowej siódemeczce, piątka w różowym złotku, czyli dwadzieścia pięć i w dolarku pięć, trzydzieści złotych. Także połowa wpadła, dwadzieścia pięć złotych na minusie. No nie jest najgorzej, wiadomo, mogło być lepiej. Szkoda, że te zdrapki za dyszkę nie dały chociaż jakiegoś jednego zwrotu. No ale coś wpadło, na pomnożenie będzie, także Dołożę troszkę i będzie kolejny odcineczek. Dzięki serdeczne za dzisiaj. Oczywiście zachęcam do subskrypcji kanału, komentowania, lajkowania filmików. No i do usłyszenia następnym razem. Pozdrawiam, cześć.